Nie, bo ja zrobię coś innego, bo
Jak on tam będzie stać, to mu dam zakaz, on to przyniesie i wyjdzie do
no jasne.
Mhm, przerwa.
Takiego Spidermana jakby.
No.
Bo taki Spiderman.
Już.
Dam zakaz.
Przerwę teraz.
Teraz nie.
Tam jest.
Mhm.
Mhm.
Ale cały swój
Spadło, spadło samo. I on tam nie, ty.
To mi, mi wygląda jak węż.
Albo już wiem.
Ala.
Co ja wymyśliłem? No, ten zrobimy
Teraz Goryta.
Tak.
sobie.
Ma.
Wymyśliłem.
Jeden klocek jest?
Gry. Ala.
Tylko w drugą stronę.
I teraz ma.
Na odwrót.
Tu.
Tak. My, a. Puść. R.
I teraz gry.
Ko no i teraz gry. To twoja ulubiona gry. Już.
Ale te... Ja albo nie pudełka zabrałem.
No bo wtedy gdzieś sobie
Teraz gry.
Gry.
pójdzie i wpadnie.
Powiedz mi, na jakim najlepiej ci się urządzeniu pracowało?
Na duszy.
Na dużym, ale na laptopie, na tablecie czy na smartfonie?
Na laptop.
Na laptopie, tak? A powiedz mi, jak tutaj mamy dwie klawiatury, ta większa i ta mniejsza. Która ci się, na której, na której ci się lepiej pisało? Na tej większej czy mniejszej?
Taki większy.
Większej?
Albo
Dobrze.